Wskaż wartość wyrażenia. A do szóstej odjąć trzy a kwadrat b kwadrat odjąć b do szóstej, jeśli wiadomo, że a kwadrat odjąć b kwadrat równa się jeden. Przepiszę to działanie, a następnie, ponieważ mamy wykorzystywać to, czyli jeden ze wzorów skróconego mnożenia, to ja teraz zapiszę to i to jako pierwsze, natomiast to dam na koniec. I druga rzecz, którą zrobię, zamienię to na kwadraty, ponieważ to są potęgi parzyste, a zatem a do szóstej to jest a do potęgi trzeciej i do kwadratu. Ten wyraz, który chcę teraz jako drugi sobie zapisać, to będzie w podobny sposób b do trzeciej i do kwadratu. A ten wyraz przepiszę. Teraz, zgodnie ze wzorem a kwadrat odjąć b kwadrat to jest a plus b razy a minus b. Analizując to, co tutaj mamy, z tym, co tutaj jest we wzorze, to widzimy, że tą literką a jest a do trzeciej, a literką b w tym wzorze jest b do trzeciej. Czyli będziemy mieli a plus b, i to jest ten nawias, czyli to, co było w nawiasie, to jest nasze a, to jest nasze b z tego wzoru, a w drugim nawiasie to samo, tylko że z minusem. A do trzeciej odjąć b do trzeciej. Ten wyraz przepisuję. Dobrze. No jeszcze tych kwadratów nie mamy, bo proszę zobaczyć, że mamy wykorzystywać różnicę kwadratów. Póki co były potęgi szóste za duże, potęgi trzecie jeszcze za duże. No to zobaczmy, co teraz uzyskaliśmy. Na pewno uzyskaliśmy coś, co znamy z takich wzorów. A do trzeciej plus b do trzeciej jest to wzór a plus b w pierwszym nawiasie, a w drugim a kwadrat odjąć A B i plus b kwadrat.
Natomiast to, co tutaj jest, a do trzeciej odjąć b do trzeciej, bardzo podobny wzór, tylko będzie tutaj inny znak oraz przy tym wyrazie będzie też inny znak. No to wstawiamy. To może od nowej linijki. Czyli zamiast tego wstawię dokładnie te dwa nawiasy. To jest dopiero to. A zamiast tego wstawię te dwa nawiasy. To jest tym. To przepisuję. Teraz spójrzmy na nawias pierwszy i trzeci. Te dwa nawiasy, ponieważ mnożenie jest przemienne, napiszę jako pierwsze. A te dwa nawiasy przepiszę. No i ten wyraz ciągle póki co do przepisania jest. Takimi drobnymi krokami dochodzimy do tego, że no to, to jest nic innego, proszę spojrzeć, jak a kwadrat odjąć b kwadrat. I dobrze byłoby to wykorzystać, ponieważ w zadaniu podane jest, że tyle to wynosi. Czyli te dwa nawiasy stały się tym jednym nawiasem. Co z tymi nawiasami? No można je po prostu wymnożyć przez siebie. Więc po kolei. A kwadrat razy a kwadrat to będzie a do potęgi czwartej. Teraz a kwadrat razy A B to będzie a do trzeciej b. A kwadrat razy b kwadrat no to plus a kwadrat b kwadrat. I już ten pierwszy wyraz został wymnożony. Teraz drugi wyraz. Minus A B razy a kwadrat to będzie minus a do trzeciej b.
Minus a do trzeciej b. Ten nawias razy ten nawias, przepraszam, ten wyraz razy ten wyraz, minus A B razy A B to będzie minus a kwadrat b kwadrat. I jeszcze ten wyraz razy ten to będzie minus A B do trzeciej. Minus A B do trzeciej. Pomnożyłem ten wyraz. No to pozostaje mi mnożenie tego wyrazu. B kwadrat razy a kwadrat, no to zmieniając kolejność literek alfabetycznie, dodać a kwadrat b kwadrat. To razy to, to będzie plus A B do trzeciej. Plus A B do trzeciej. I ostatnie mnożenie b kwadrat razy b kwadrat plus b do czwartej. No i jeszcze to minus trzy a kwadrat b kwadrat. To jest liczbą jeden. A zatem zamiast tego wpisuję jedynkę, a tutaj w tym nawiasie, no popatrzmy się, co moglibyśmy zredukować. A do trzeciej b minus a do trzeciej b. A kwadrat b kwadrat minus a kwadrat b kwadrat minus A B do trzeciej plus A B do trzeciej. Czy coś jeszcze zostało? No już nic. Tak naprawdę z tego nawiasu zostały trzy wyrazy. A do czwartej, a kwadrat b kwadrat i b do czwartej. No i ciągle przepisujemy ten wyraz. Jedynka razy cokolwiek nie ma znaczenia, więc opuścimy ten nawias, opuścimy jedynkę i przepisujemy ten wyraz. No i spójrzmy, że dwa wyrazy moglibyśmy sumować. I patrząc się na a do czwartej, b do czwartej, a tu występuje a kwadrat b kwadrat, więc kolejność ustalę taką. Ten będzie pierwszy wyraz, potem te, z tych dwóch zrobię jeden i to na końcu.
A do czwartej i z tych dwóch wyrazów minus dwa a kwadrat b kwadrat, no i plus b do potęgi czwartej. Widać już, że te trzy wyrazy tworzą wzór skróconego mnożenia, z tym, że żeby to było dokładniej widać, te potęgi czwarte zamienię na a kwadrat i do kwadratu. I to samo zrobię z wyrazem b do czwartej. Ten przepiszemy. No i to nie jest nic innego jak wzór a kwadrat odjąć dwa a b i plus b kwadrat. Oczywiście to są inne literki a niż występują tutaj, ale do tego wzoru dopasowane i da nam to wzór a minus b i do kwadratu. Czyli z tego wzoru literką a jest a kwadrat, bo występuje i tu, i tu, a literką b jest b kwadrat. Zatem po znaku równa się a to jest a kwadrat, odjąć i literką b jest b kwadrat i do kwadratu. No i spójrzmy, co tutaj się pojawiło w tym nawiasie. No dokładnie to, co było w założeniu, to jest jedynką, czyli uzyskujemy jeden do kwadratu i to jest liczba jeden. Wskaż wartość wyrażenia, jeśli wiadomo, minus jeden, zero, jeden i dwa i mamy odpowiedź C. To jest właściwa odpowiedź do tego zadania.